Gdybym miałem firmę remontowo-budowlaną, na przykład stolarnię, i chciałbym pozyskać dodatkowych klientów, zrobiłbym te trzy rzeczy. Krok pierwszy. Zadbałbym o profesjonalną prezentację firmy w internecie. Założyłbym konta na mediach społecznościowych oraz stworzyłbym katalog realizacji mojej firmy. Wtedy klient od razu by widział, że płaci za jakość. Krok drugi. Stworzyłbym kampanię reklamową na Facebooku z konkretnym przekazem, która będzie przyciągać osoby ceniące jakość, a nie szukające najniższą cenę. Krok trzeci. Dopracowałbym sposób przedstawiania oferty zarówno telefonicznie, jak i na spotkanie, żeby przekonywać jak najwięcej klientów do współpracy właśnie z moją firmą. Zaobserwuj ten profil, żeby rok 2026 był przełomowym dla Twojej firmy.